<clears throat> Franek to ja jestem z YouTube'a znany. Gram w Minecrafta, w Symbol Gaia też. Wszystkie gry ja lubię grać, ej. Franek, ja, zwą mnie. Ja z YouTube'a znany jestem, powyżej stu subskrypcji.
Franek, ciszej.
Tralala, piosenkę tak śpiewam na YouTube. To są piosenki, piękne flakenki. Jeśli się nie podobają, to sorry. Na Franiewicach fajnie, jest też tam fajnie. Nawet cała nuta o tym już była. Lecz to nie fajnie, tak jak na tutaj. Posłuchajcie mojej nuty, będzie fajnuta. To jest fajnuta, nuta to nuta, a faj, faj to fajna. Fajna ta nuta, to jest fajnuta. Fajna ta nuta, to to jest fajnuta. Franek to ja, gościu z YouTube'a znany.
Franek.
Mam nadzieję, że przez wszystkich was lubiany.